Nie jest rzeczą prostą wygłosić dobrą, przekonującą przemowę, która zachęcałaby do studiowania historii. Cywilizacje współczesne nakierowane są na przyszłość. A jednak, kiedy spojrzymy na argumentację pojawiającą się w telewizji, w radiu, w rozmaitych programach komputerowych, grach komputerowych, to nie brak tam motywów historycznych, czasami nadużywanych, wykorzystywanych jako etykiety, ale często też z wielkim namysłem. Wszystko po to, aby kształtować wspólnotę rozmaitych kręgów, wspólnotę o charakterze narodowym, wspólnotę o zakreśleniu europejskim, ostatecznie pokazać wspólnotę wszystkich ludzi, wspólnotę rozmaitych cywilizacji, nawet tych, które stoją poza europejską tradycją kształcenia, europejskim rozumowaniem o historii i tych obszarów, w których historiografia jako gatunek pojawiła się relatywnie późno. Ta zachęta widoczna jest także w programach o charakterze sportowym, z pewnym zdziwieniem, choć to moje zdziwienie z biegiem chwil malało, przeczytałem w prasie angielskiej, jak to Roberta Lewandowskiego porównano do Achillesa. Pewnie bardziej może do scen, które znamy z filmu Troja, kiedy Achilles w zupełnie niewyobrażalnych podskokach kieruje się do bitwy. Tak widzieliśmy Roberta Lewandowskiego, który prawie strzelił bramkę z zupełnie no, nieprawdopodobnej pozycji. Widzimy też inny aspekt. Widzimy, jak nawet biskupi w ostatnim czasie zachęcają sportowców do tego, aby wykonywali znak krzyża przed najbardziej wielkim wysiłkiem, który miałby doprowadzić ich do, do sukcesu. Trzeba więc przypomnieć, że sport w starożytności jest jedną z, istoto, z istotnych cech, istotnych cnót. Sport jest także pewną formą liturgii, liturgii skierowanej ku Zeusowi. Tak jak teatr jest formą liturgii ku czci Dionizosa, tak bieg na stadion, a więc bez mała na dwieście metrów, rzut dyskiem, dość brutalna bitwa na, pieś, na pięści, chyba bez większych reguł i dzisiaj powiedzielibyśmy ograniczeń gatunkowych czy też stylistycznych. Mimo swojej brutalności wszystko to skierowane było po to, aby czcić Zeusa. Otóż to poczucie sakralności, oddania się pewnym sprawom, jak widać, w sposób może nawet dość paradoksalny, Nawet mimo wymiany podmiotu, jakim jest Bóg, którego chcemy uczcić, wszystko łączy nas ze starożytnością. Sport, ciekawość do poznawania świata, powiedzielibyśmy kultura fizyczna, tężyzna fizyczna, ale także tężyzna umysłowa należały więc do pewnych cnót, które kształtowano w starożytności w ramach pewnego programu szkolnego. Ten program nazywano agoge, ale także nazywano paideią, a potem zebrany był w postać Artes Liberales, wolnych sztuk, wolnych przedmiotów poznania, ale przede wszystkim wolności, która pozwalała ludziom zastanawiać się nad sensem własnego bytu, otaczającego świata, dawała im nieco wolnego czasu, rozróżniała ich od tych, którzy musieli zajmować się ciężką pracą, ale może jednak bez właściwej refleksji. I przeznaczała tę przyjemność naprawdę dla ludzi, którzy oddawali się ostatecznie filozofowaniu. Starożytność dostarcza nam więc wspaniały bukiet rozmaitych przykładów, rozmaitych pretekstów, które wplatamy do uzasadniania własnego bytu, życia, porządku społecznego. Opieramy się ciągle na pewnym systemie pojęć, które wyrastają ze starożytności. Na pewno nie zdziwię nikogo, jeśli wspomnę chociażby takie słowo jak demokracja. Rodzi się ono w starożytności. Jest formą wspólnej, zbiorowej odpowiedzialności za wspólny dobrobyt, za powodzenie. Łączy ludzi w ramach polis. Może trochę inaczej niż dzisiaj, zwłaszcza dzisiaj w cywilizacji Zachodu, kiedy jesteśmy zbiorowością indywiduów. W starożytności, owszem, kształtuje się poczucie odrębności, indywidualności, ale w życiu społecznym przedstawiamy się, czy też nasi odlegli, bardzo odlegli antenaci przedstawiali się jako członkowie rodzin, jako członkowie rodów. To była droga do zajmowania odpowiednich miejsc w społeczeństwie. Demokracja, jak zawsze, wymaga pewnych dookreśleń. Także dzisiejsza nazywana jest demokracją liberalną. Może najbardziej kuriozalnie brzmiała demokracja ludowa. Pomijam tutaj tautologiczny charakter związku tych słów. Pomijam też sens tej demokracji, która wielokrotnie kwestionowała podmiotowość ludu i miała w sobie coś z partyjnej pogardy.
Mamy demokrację Zachodu, mamy demokrację Wschodu, mamy demokrację, która odznacza się pewnymi cechami amerykańskimi. Mówimy o demokracji amerykańskiej. W starożytności mówimy o demokracji ateńskiej. Nie dość tu czasu, aby rozróżniać te wszystkie cechy, ale jednak do kilku podstawowych wartości chciałbym nakłonić Państwa, skłonić Państwa myśli. Zwłaszcza chodzi o to, aby pokazać, że demokracja jest formą, która organizuje społeczeństwo dynamiczne, społeczeństwo, które ma szansę zmiany swoich wewnętrznych struktur, daje wszystkim, wszystkim indywidualnym członkom. E, troszkę dzisiaj bylibyśmy rozczarowani, bo to są przede wszystkim ludzie wolni, po drugie obywatele, po trzecie mężczyźni, po czwarte dorośli. Ten krąg ograniczamy. Dzisiaj spodziewamy się bowiem demokracji, która nie rozróżnia mężczyzn i kobiet, która także daje pewne poczucie równości dzieciom, choć nie daje im praw politycznym, politycznych. W starożytności równość przeznaczona jest dla równych. Nie ma równości między mężczyzną i kobietą, nie ma równości między nawet wolnym synem i wolnym ojcem, choć ten wolny syn potencjalnie w przyszłości będzie również obywatelem i będzie tworzył odpowiedzialnie polis, do której należy. Sądzę, że wśród tych osiągnięć demokracji ateńskiej najbardziej trzeba zwrócić uwagę na możliwość awansowania w wyniku własnej pilności. Solon stworzył już system otaksowania społeczeństwa. Jesteś biednym obywatelem, twoje prawa polityczne nie są zbyt rozległe. Ale kiedy się bogacisz, przechodzisz do coraz wyższych klas. Ostatecznie możesz zajmować najbardziej odpowiedzialne stanowiska i najbardziej wymagające urzędy. Arystoteles we wspaniałym swoim dziele zatytułowanym Ustrój polityczny Aten wspomina, jak to przechadza się po ateńskiej agorze i, i widzi pewien pomnik, gdzie syn Dyfilosa wystawił sobie nie byle jaką statuę, pomnik konny, a w zachowanej jeszcze inskrypcji przechwalał się, iż tak świetnie się wzbogacił w ciągu roku, że przeszedł z klasy tetów do klasy hippeis.
To była szansa. Już nie pochodzenie. Już nie definicja, która mówiła o tym, że jesteś synem arystokraty. No, choćbyś był utracjuszem, zostaniesz arystokratą. Jesteś biednym chłopem, musisz dzielić ten los do końca swojego życia. Teraz była zachęta, która została skwitowana najwspanialej w powiedzeniu występującym już u Tukidydesa. Nie jest hańbą być biednym. Jest hańbą nie próbować się z biedy wydobyć. Demokracja, która kształtowała więc społeczeństwo dynamiczne, przynosiła rozmaite okoliczności do wewnętrznego rozwoju, także do społecznej radości. I najbardziej klasycznym przykładem, źródłową podstawą, abyśmy mogli zrozumieć, na czym ta demokracja polegała, była przemowa Peryklesa ku czci pierwszych poległych w czasie wojny peloponeskiej. Okoliczność była smutna, tragiczna, a jednak Perykles, przemawiając na tej żałobnej uroczystości, sławił Ateny. Sławił możliwość osiągania największej radości z życia w tej polis, gdzie ludzie są wolni, gdzie, jak mówił, nie rzucają na siebie pogardliwych spojrzeń, jeśli sąsiad zajmuje się nawet czymś ekstrawaganckim w swoim własnym ogródku. Ale ci sami ludzie podporządkowują się prawom polis, znajdując to nie jako wyzbycie się części wolności, nie jako formę ucisku, lecz przez tę odpowiedzialność i tam pojawiała się radość z poczucia współdziałania i z życia, które prowadziło do, do szczęścia. Sądzę więc, że w świecie, który tak bardzo ceni demokrację, przypominanie tych aspektów jest obowiązkiem historyków i ciągle jest bardzo wdzięcznym przedmiotem poznania. Nie zamkniemy bowiem naszych dociekań w aparacie pojęciowym, który został stworzony albo przez Maxa Webera, albo innych socjologów, albo dzisiejszą publicystykę, lecz ciągle musimy odświeżać nasze zgłębianie tych wielkich wartości, które leżą po stronie ludu, po stronie demosu. Wśród wartości, które biorą się ze starożytności, to jest ciągle obowiązujący pogląd. Obok filozofii greckiej widzimy rzymskie prawo, A obok tych dwóch fundamentalnych wartości widzimy jeszcze starożytne religie, zwłaszcza judaizm i chrześcijaństwo. Prawo. Prawo, które zachowuje swój wysoki autorytet i o którym także ostatnio tyle się mówi. O zakresach odpowiedzialności, wyższości jednego prawa nad drugim, gotowości podporządkowania się temu prawu. Chciałbym może zwrócić uwagę na inny aspekt, czym owo prawo jest. Oto bowiem, przyjmując ten pogląd, że prawo rzymskie kształtuje naszą wyobraźnię, a nie tylko wyobraźnię prawną czy też prawniczą, ale także kształtuje pewne fundamentalne pojęcia. Różnica zachodzi w tym, że w prawach orientalnych, a przecież w podstawowej nawet edukacji słyszy, słyszymy o kodeksie, kodeksie Hammurabiego, o, o księdze powtórzonego prawa, wśród tych praw także o dekalogu. Tam dowiadujemy się, że prawo pochodzi od Boga. To Marduk o tym zdecydował, a Atoli znowu Mojżesz wszedł na, na górę i otrzymał prawo od, od samego Boga. To kształtowało niezwykły autorytet. Choć, jak słyszymy, Żydzi troszkę ten autorytet chcieli zmniejszyć, niszcząc tę wspaniałą inskrypcję, tablice kamienne, jakie przyniósł Mojżesz. Odrzucili najpierw to prawo, potem je przyjęli. Zachód kieruje się inną zasadą. Oto pierwsze prawo rzymskie, lex duodecim tabularum, jest wynikiem społecznego sporu. Jest wynikiem walki, która zachodzi między patrycjuszami i plebejuszami. I ostatecznie jest wynikiem zawartego kompromisu. Kompromisu, który nie jest łatwą decyzją. Nie przychodzi z dnia na dzień. Jest wynikiem sporu, który trwa ponad rok, ale ostatecznie przynosi dwanaście tablic, w których dowiadujemy się o podstawowych zasadach procesowych. Dowiadujemy się także w tablicy czwartej o władzy ojcowskiej, zupełnie nadzwyczajnej, niebotycznej, twardej, takiej władzy, która właściwie była władzą nad życiem i śmiercią. Tych zapisów nie chcielibyśmy dzisiaj z pewnością uznać i nie chcielibyśmy stosować. A jednak w dyskursie politycznym Ciągle widzimy powrót także właśnie do tablicy czwartej i tam punktu czwartego, w którym mowa jest o podmiotowości prawnej ludzkiego płodu. Jeszcze bowiem ten człowiek się nie urodził, a już w łonie matki dziedziczy. Jest uznany w świetle prawa za osobę. To prawo znajduje swoje ukoronowanie w postaci wspaniałych kodyfikacji, które przyjdą po wielu set latach, pod koniec starożytności w wieku piątym i w wieku szóstym, będąc podstawą do myślenia o kolejnych prawodawczych przedsięwzięciach, także w dobie nowożytnej, w wieku dziewiętnastym. A także kiedy spojrzymy dzisiaj na, nawet na salę sejmową, widzimy, z jaką ochotą, przynajmniej niektórzy posłowie, odwołują się do pewnych sentencji prawa rzymskiego, bo uważają, że nawet wówczas, kiedy ich wypowiedź jest czcza, a może właśnie dlatego, to uważają, że jeśli powołają się na jakąś sentencję rzymską, to z pewnością podniosą swoją powagę. Wreszcie chciałbym zwrócić uwagę na znaczenie religii i religijności. Jak już wspomniałem, judaizm odznacza się niezwykle długim trwaniem. Państwo istniało, nie istniało, znowu istnieje, a Żydzi zachowują poczucie kontynuacji, coś, co jest przedmiotem nadzwyczajnego podziwu. W tym klimacie, klimacie Starego Testamentu, powstała także religia, która, choć być może dzisiaj obserwujemy pewnego rodzaju kryzys, statystycznie rzecz ujmując, następuje pewnego rodzaju karłowacenie Kościoła. To jednak z punktu widzenia wartości przeniesionych przed, przez chrześcijaństwo społeczeństwa ciągle kierują się wysokim etosem wyrastającym z Nowego Testamentu. Otóż po to, aby rozumieć społeczeństwo, które nas otacza, w którym sami się znajdujemy, musimy zwracać uwagę ciągle od nowa, ciągle nowym językiem, ciągle używając nowej argumentacji, ciągle używając także nowych metodologii, ciągle poszukując nowych intuicji. A więc musimy ciągle od nowa studiować te wszystkie wartości, które wynikają także z przesłanki religijnej. Dlatego właśnie studiowanie historii jest tak konieczne, pożyteczne, jest tak bezwzględnie interesujące.
Na koniec może zwróciłbym uwagę na tę cechę europejskiej cywilizacji, która oparta jest na ciekawości, na potrzebie odkrywania, studiowania i na pewnym systemie, który został wypracowany właśnie wśród nas, Europejczyków, który zagwarantował sukces. Powiedzielibyśmy ostatecznie także sukces technologiczny. Choć widzimy inne ośrodki na świecie, gdzie produkuje się nowoczesne komputery, gdzie technologia jest zaawansowana najdalej, najwyżej, to jednak źródła tego postępu wynikają z ciekawości, możliwości stawiania w sposób nieskrępowany pytań, które wynikają z ducha greckiego. Grecy nie uważali, że są pytania zakazane, wstydliwe. Nie, każde pytanie jest dobre, byle byłoby ujęte w ramy logiki. Byle hipoteza mogła być zweryfikowana przez równie logicznie sformułowaną antytezę. Pozwolę sobie zacytować pewien fragment Filona z Aleksandrii, z pochodzenia Żyda, ale zhellenizowanego, który na początku naszej ery proces kształcenia ujął w takie oto zdania. Kto jednakże mógłby być dobroczyńcą, jeśli nie rodzice w stosunku do swoich dzieci? Stworzyli ich z niebytu, a potem dawali im jedzenie, później zaś wychowanie ciała i duszy, aby nie tylko życie, ale także dobre życie określali jako swoje własne. Dzięki lekcjom sportu i zapasów wspierali ciało w pozyskaniu siły i dobrej kondycji, gibkości w postawie i ruchu, zachowując harmonijną równowagę i umiarkowanie ducha, rozwijali jednakże dzięki nauce czytania i pisania, arytmetyki i geometrii, a także muzyki oraz w całej rozciągłości filozofii, która unosi wzwyż mieszkającego w śmiertelnym ciele ducha i towarzyszy mu aż do nieba. I tam pokaże mu szczęśliwe, przyjemne istoty, wzbudzi w nim podziw i tęsknotę do niezmiennego, harmonijnego porządku, którego te istoty, posłuszne swemu przewodnikowi i pilnującemu porządku, już nigdy nie opuszczą tej przestrzeni. Dziękuję.